Lewo, zwrot! Mocno!
Dzisiejsza uroczystość związana jest z pożegnaniem żołnierzy ostatniego komponentu CIMIC w ramach 13. zmiany polskiego kontyngentu wojskowego w Islamskiej Republice Afganistanu. Dzisiejsza uroczystość rozpocznie się od złożenia meldunku wiceminister obrony narodowej pani Beaty Oczkowicz przez komendanta Centrum Przygotowań do Misji Zagranicznych pana pułkownika Wiesława Mitkowskiego. Po przyjęciu meldunku pani minister dokona przeglądu pododdziału, które zakończy z przywitaniem ze sztandarem i żołnierzami. Po przywitaniu nastąpi podniesienie flagi państwowej na maszt oraz odegranie hymnu państwowego. Następnie okolicznościowe przemówienie wygłosi komendant centrum i wiceminister obrony narodowej. Po odczytaniu rozkazu o skierowaniu żołnierzy 13. zmiany PKW w rejon misji wojskowej oraz postanowienie prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej i decyzji ministra obrony narodowej pani minister wręczy oznaczenia. Po wręczeniu oznaczeń głos zabierze dowódca komponentu CIMIC 13. zmiany. Uroczystość zakończy wykonanie pieśni reprezentacyjnej Wojska Polskiego oraz defilada wojskowa. Oprawę muzyczną zapewnia Orkiestra Wojskowa z Radomia, którą dowodzi starszy chorąży sztabowy Tomasz Chwaliński. Ceremonii towarzyszą poczty sztandarowe Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Kielcach, Szkoły Podstawowej nr 8 w Kielcach imienia Wojska Polskiego oraz Szkoły Podstawowej z Mójczy imienia generała broni Tadeusza Buka. Po pożegnaniu żołnierzy w Ośrodku Myśli Patriotycznej i Obywatelskiej odbędzie się spotkanie pani minister z żołnierzami i rodzinami żołnierzy 13. zmiany.
Pododdziały na moją komendę. Baczność! Równaj w prawo. Baczność! Na prawo. Patrz! Pani minister, komendant Centrum Przygotowań do Misji Zagranicznych w Kielcach, pułkownik Mitkowski, melduje pododdziały gotowe do uroczystego pożegnania 13. zmiany CIMIC PKW Afganistan.
Na znak żałoby flaga państwowa zostaje opuszczana do połowy masztu. 20 marca w prowincji Ghazni, Islamskiej Republice Afganistanu, podczas wykonywania zadań patrolowych doszło do ataku na polski patrol. W wyniku wybuchu miny pułapki śmierć poniósł polski żołnierz, starszeregowy Paweł Ordański. Starszeregowy Paweł Ordyński pełnił służbę wojskową w 12. Brygadzie Zmechanizowanej w Szczecinie. Miał 29 lat.
Pododdziały. Baczność! Spocznij!
Szanowni Państwo, głos zabierze komendant Centrum Przygotowań do Misji Zagranicznych, pan pułkownik Wiesław Mitkowski.
Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj w miejscu, w którym blisko 100 lat temu rozpoczynano pisanie historii Legionów Polskich, dowodzonych przez najwybitniejszego żołnierza w dziejach oręża polskiego, marszałka Józefa Piłsudskiego. Panie pułkowniku Prima Sara, pan majorze Kowal, przed wami waszymi podwładnymi trudne zadanie. Wyjeżdżacie, by swoją kilkumiesięczną służbą zamknąć pewien rozdział historii naszej jednostki. Jako ostatni żołnierze CIMIC-u wykonywać będziecie swoje zadania w Islamskiej Republice Afganistanu. To nie tylko zaszczyt i wyróżnienie, ale też wyzwanie i odpowiedzialność. Żołnierze, wiem, że jesteście dobrze przygotowani do tego zadania. Za wami wszechstronne szkolenie i treningi. Dla większości z was to kolejny już wyjazd do Afganistanu. Jestem przekonany, że wasze dotychczasowe doświadczenie i profesjonalizm pozwolą wam wykonać stawiane przed.
W tej szczególnej chwili, jaką jest wyjazd na misję, każdy z nas ma świadomość, jak bardzo wymagająca jest służba żołnierza. Czasami niestety brakuje żołnierskiego szczęścia i płaci się cenę najwyższą za swoją. Nasz udział w tej misji jest wyrazem solidarności Polaków z narodem afgańskim. Chcemy pomóc Afgańczykom na nowo odbudować swoje państwo, ale też chcemy powiedzieć zdecydowane nie terroryzmowi. Wiem, że jesteście dobrze przygotowani do tej misji.
Stojący przed Wami żołnierze to najlepsi spośród nas. Prawdziwi profesjonaliści, ludzie oddani służbie dla ojczyzny i zdeterminowani, by nieść pomoc w restrukturyzacji państwa afgańskiego. Stoi za nimi kilkanaście lat doświadczenia, zaangażowania, fachowej wiedzy i umiejętności zdobywanych w czasie poprzednich misji.
Obawy zawsze są. Zawsze są obawy, zawsze jest jakaś niepewność, ale na to trzeba być przygotowanym i trzeba żyć z tą świadomością. Niektórzy twierdzą, że tylko niespełna rozumu ludzie się nie boją, nie obawiają. Lęk i obawa zawsze towarzyszą żołnierzom i dobrze. Dopingują ich do tego, żeby nie popadali w rutynę, chociaż nie wiem, jakby byli wyszkoleni. Najgorszym wrogiem żołnierza jest rutyna.